Siemano, witam wszystkich na kolejnym filmie z serii e, moich obserwacji pompy ciepła, którą grzeje dom po, po, bezpośrednio poprzez grzejniki i bufor. E, moich obserwacji, jakie wychodzi C O P przy różny, różnych temperaturach zewnętrznych. I e, no tak mam ustalone takie dwie temperatury zasilania, około trzydzieści cztery trzydzieści pięć stopni i około trzydzieści dziewięć stopni, także obserwujemy, jakie jest C O P i o ile nam spada ten współczynnik, bo to jest bardzo ważne. Jak na razie mam jeden film przy plus czterech. Dzisiaj będzie film w temperaturach około jeden plus minus jeden stopień, także zapraszam. I do moich testów używana jest ciągle i wciąż pompa ciepła Gree Amber Prestige, tutaj w wydaniu powietrze-woda o mocy siedem kilowatów. Teraz, jak widzicie, troszeczkę w całej Polsce praktycznie zima zaatakowała, także testuję sobie też taki daszek, czy to ma sens, czy nie ma sensu. I powiem Wam, po obserwacjach widzę, że e, przez to, że mam daszek, to te frosty mam o około pół godziny e, po prostu rzadziej. Nie co półtorej godziny, a co dwie godziny, e, jak do tej pory to obserwuję. I co jeszcze, słuchajcie, a właśnie, jeszcze do tego, znaczy ogólnie test będzie prowadzony w nocy, żeby były równe warunki, a nie, że tam słońce przyświeciło albo coś. Ja lubię sobie takie testy robić w równych warunkach, także za chwilę się ściemni, jak widzicie teraz i tak pompa ciepła nie pracuje. Niby jest jeden na plusie, ale dzisiaj słonko świeciło, nagrzało nam e, dom i ogólnie też, no ogólnie nie potrzebuję tyle energii, żeby pompa teraz w tym momencie pracowało, także poczekam sobie na wieczór, jak się system uruchodzi, uruchomi. Specjalnie też obniżyłem o jeden stopień, żeby było około trzydzieści cztery trzydzieści pięć stopni do testu i później ją podbijemy na trzydzieści dziewięć i zobaczymy, jak to leci. Także siódemka pompa i do tego mamy jeszcze wymiennik. Do tej pompy ciepła jest wymiennik rurowy o mocy siedemnaście i pół kilowata. Wymiennik rurowy ma długość czternaście metrów. Tutaj mam takie zegarki do obserwacji moich temperatur. Konkretnie C O P jest mierzone poprzez ciepłomierz. Czujniki mamy, czujnik, czujnik ciepły i czujnik zimny są w zasilaniu. I C O P jest mierzone na tym obiegu, a później kolejna temperatura, która nas interesuje, która wychodzi z bufora, bufor sprzęgła na grzejniki, już jest mierzona tutaj na wyjściu. Tam jest czujnik schowany, opatulony, także te są tylko tak, żebym ja mniej więcej wiedział, co się dzieje. I e, ten czujnik, który jest tutaj, Tutaj go będziemy obserwować, bo ja tutaj mam taki jeszcze system do tego cały rozłączania, złączania pomp, ale to już jest w innych filmach, to nie o tym. Także e, co będzie mierzone, moc pobierana, to akurat tutaj będzie sobie telefon leżał i z licznika, z, z licznika e, Zamel M W jeden będą informacje. Moc oddawana to mamy z ciepłomierza, C O P będzie wyliczony już w Excelu. Temperatura zewnętrzna. Mamy tutaj temperaturę zewnętrzną, czujnik jest zaraz na parowniku, na pompie. Tutaj mamy czujnik razem z czujnikiem od pompy i on mierzy nam przepływające powietrze, a nie jakieś tam e, gdzieś jest założone, także mam, wiem to, co płynie na, na parownik w tym momencie, bo jest pompa w trybie grzaniu. Mnie to najbardziej interesuje, to bezpośrednie powietrze. I do tego mamy zasilanie centralne ogrzewanie, tak jak mówiłem, wychodzące z bufora. I tutaj też jest parownik, jednostka zewnętrzna, czyli czy jest zaszarniony, czy jest czysty, to zależy od właśnie wilgotności. Do wilgotności też będzie tutaj wrzucone zdjęcie stacji pogodowej, jaka jest akurat w tym momencie wilgotność powietrza. Zaczynam pierwszy pomiar i mamy tak jak z listy lecimy. Pobór mocy tysiąc czterysta dwadzieścia watów. Teraz ciepłomierz, lecimy i mamy tak, już wam mówię, trochę do góry nogami, zasilanie. Z wymiennika wychodzi trzydzieści pięć przecinek trzy, do wymiennika wchodzi trzydzieści jeden i sześć, delta mamy trzy siedemdziesiąt jeden, przepływ tysiąc sto sześćdziesiąt i moc, muszę chwilkę poczekać, bo on jest bardzo czuły i tak e, łapie tą średnią, tutaj potrafi zero przecinek pięć dziesiątych skakać, ale widać, że nam tutaj trzyma cztery dziewięćdziesiąt osiem, nawet pięć kilowatów. pięć kilowatów możemy śmiało zaliczyć. Także drugi, trzeci, to mamy C O P, to będzie wyliczone w Excelu. Temperatura zewnętrzna mamy zero i pół stopnia na plusie. Lecimy dalej, zasilanie centralnego ogrzewania. Teraz na centralne ogrzewanie leci nam czterdzieści, przepraszam, trzydzieści cztery i trzy dziesiąte stopnia. Parownik, jednostka zewnętrzna, to zaraz Wam wrzucę zdjęcie i wilgotność też Wam wrzucę zdjęcie.
Z, no, z tej stacji pogodowej tam będzie widoczna wilgotność. Także przechodzimy do drugiego etapu. Podbijam pompę na maksa, na ile mi pozwalają czujniki. Teraz muszę, żeby to szybciej się stało. Teraz wam wytłumaczę, dlaczego tak zrobiłem. Muszę teraz e, zatrzymać pompę obiegową centralnego ogrzewania. Albo nawet nie zatrzymać, tylko przestawić ją, żeby się uruchomiła dopiero przy trzydziestu dziewięciu stopniach. O, trochę się zapędziłem. trzydzieści dziewięć stopni. Ok, teraz lecimy w dół. Histerezę muszę podnieść do jednego stopnia. Ja już to kilka razy, że tak powiem, przerabiałem i to jest najlepiej, żeby układ wrócił szybko, stabilnie, żeby, żeby z powrotem był szybko stabilny. Przez to, że ja teraz będę tylko grzał bufor, to szybciej zagrzeję bufor i później szybciej osiągnę tą temperaturę, którą chcę po prostu osiągnąć. Jeśli bym podniósł tylko temperaturę na pompie ciepła, to przez to, że to idzie nam przez grzejniki, to konwekcja ich nie pozwoliłaby na po prostu takiej, to i tak około godziny będzie trwało ogólnie, aż się układ ustabilizuje, nie pozwoliłaby mi tak szybko, że tak powiem, podnieść temperatury, tylko to trwało pewnie ze trzy godziny albo i więcej, a przy dzisiejszych temperaturach i defrostach to by jeszcze dłużej trwało. Także po to jest ten bufor, żeby on mi wszystko stabilizował. Ja sobie go nagrzeję do czterdziestu i przy trzydziestu ośmiu dopiero się wyłączy ta pompa obiegowa. Ten sterownik steruje tą pompą obiegową i pilnuje, żeby ten układ tutaj mały mógł cały czas pracować, a duży się do tego dołącza. Jeśli to nie ogarnia, to ja mam po to klimatyzatory, żeby jeszcze dodmuchać w domu, a nie podnosić temperatury pompą ciepła. Także no, sam jestem ciekaw, jakie dzisiaj wyjdzie C O P z tej temperatury i później myślę, że uda się trzydzieści dziewięć stopni osiągnąć. W międzyczasie ciekawostka, pompa już leci na dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt watów. Tutaj macie temperaturę gazów, gruba, cienka rurka i generuje nam to raz no już prawie siedem i pół kilowata mocy cieplnej. Pamiętamy, że pompa ma siedem kilowatów, także przy zerze stopni nie ma problemu wygenerować taką moc. Nawet jeszcze się zwiększa ta moc do góry, także to jest, to nie jest dla mnie miarodajne, bo układ się musi wystabilizować, no bo już dwa tysiące czterysta watów pobiera. Bardzo czuły jest ciepłomierz, widzi każdą zmianę tutaj e, mocy, nawet o dwadzieścia watów od razu to wyczuwa, także dla mnie to jest dobre. Lecimy, aż się układ ustabilizuje na około trzydziestu dziewięciu stopniach i będzie drugi pomiar.
Podbijanie temperatury, słuchajcie, trwa, już cały obieg leci, ale niestety gorzka prawda jest taka, że im wyższą temperaturę chcę osiągnąć, tym pompa ciepła musi więcej mocy dać, a przez to, że idzie więcej mocy, to szybciej nam się zaladza parownik. Także no niestety to jest takie błędne koło i myślę, że chyba zostanę przy tej temperaturze, bo ktoś mi zarzuci, przedtem miałeś czysty parownik, a teraz jest zalodzony, ale niestety jak będziecie chcieli wyżej, to ten parownik będzie bardzo często za-, zalodzony, a przy niższych temperaturach zasilania oczywiście centralnego ogrzewania już to będzie rzadziej albo nawet i wcale. Lecimy z drugim pomiarem. Pobór mocy jest dwa tysiące dwieście czterdzieści watów. Takie mamy temperatury gazu. A przelecę jeszcze całość. Jakby ktoś sobie chciał konkretnie jeszcze wyliczyć. Oj, przepraszam jeszcze raz. <laughs> I tak mamy teraz zasilanie bufora, czy mamy trzydzieści dziewięć, siedem, powrót z bufora trzydzieści cztery, prawie siedem, delta pięć, przepływ tysiąc sto siedemdziesiąt, ten przepływ tak się waha i moc w kilowatach. Czekajmy chwilkę, sześć osiemdziesiąt czy niżej jednak. Średnia sześć osiem kilowata. Następna pozycja to jest C O P, to mamy tak, temperatura zewnętrzna. Dalej zero i pół na plusie, słuchajcie, zasilanie na centralne ogrzewanie. No, prawie trzydzieści dziewięć stopni, trzydzieści osiem i siedem, ale ja widzę, że ta pompa z tym walczy, także to nie ma sensu dalej, że tak powiem, podbijać. I tak mamy parownik, jednostka zewnętrzna, tutaj zdjęcie, wilgotność, tak samo zdjęcie. Druga próba policzona, także mamy tutaj już wyniki. Znacie zasilanie, znaczy znacie jaki był pobór mocy, yy, moc oddawana, temperatury, także lecimy ze współczynnikiem C O P i dla zasilania trzydzieści cztery stopnie C O P było trzy pięćdziesiąt dwa, a dla zasilania trzydzieści osiem i siedem stopni C O P było trzy zero trzy. I powiem Wam, tak jak widzicie tutaj, e, Parownik był czysty, on był lekko zaszroniony, ale dalej był przepływ zachowany. Ja go zaliczam jako czysty. Tutaj już był zaszroniony, ale nie jest to jeszcze, bo jest trzecia kategoria bałwan, czyli już jest tak zalepiony, że tylko czekamy tak naprawdę na defrost. I powiem Wam, przy tych prawie trzydziestu dziewięciu stopniach C O P trzy dobry wynik. Powiem Wam, dobry wynik, jak na grzejniki, dobry wynik i jeszcze, jeszcze to się broni przy tych właśnie temperaturach zero stopni. A zobaczcie tak w porównaniu do tych cztery i pół stopnia, tutaj, e, takie jest dobre porównanie. Mała moc, tak jak mówiłem w pierwszym filmie, mała moc, e, sprężarki osiemset osiemdziesiąt watów. Sprężarka potrzebuje przynajmniej tysiąc watów, żeby generować energię, a nie podtrzymywać, e, że tak powiem, obieg czynnika. I zobaczcie, osiemset osiemdziesiąt watów mamy C O P trzy pięćdziesiąt osiem przy zasilaniu trzydzieści cztery stopnie, a tutaj mamy tysiąc czterysta dwadzieścia watów, C O P trzy pięćdziesiąt dwa, to praktycznie dużej różnicy nie ma przy tym samym zasilaniu, ale tutaj jest cztery i pół stopnia, a tutaj jest zero przecinek sześć stopnia. Jednak ta sprężarka musi troszeczkę sobie lecieć na mocy. I tutaj jest dla porównania u mnie standardowe ogrzewanie trzydzieści pięć plus minus jeden stopień. Ja dla Was specjalnie obniżam o jeden stopień, żeby też ten kontrast był troszeczkę większy między tym C O P. A teraz sobie leci pewnie na trzydzieści pięć, jest podbite. Trzeba dla testu, te, te najlepiej to by było trzydzieści, trzydzieści pięć i na przykład czterdzieści. No nie mam takiej możliwości, jest za dużo przy tym zabawy, a to są takie temperatury najbardziej realne i najbardziej potrzebne do, że tak powiem, ogrzewania. Na grzejnik, jak ktoś powie, to i tak nie ma sensu. Jak na razie trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć stopni C O P trzy nie jest źle. Zobaczymy, jakie różnice będą przy, no już teraz trzeba czekać na jakieś minus dwa, minus trzy. Coś zapowiadają, może uda mi się ugryźć. Ale tutaj jeszcze właśnie takie porównanie, e, nie wiem, czy mówiłem, czy nie, bo tak jednym ciągiem idę, mogę zapomnieć. tysiąc sto czterdzieści watów przy cztery i pół stopnia zasilaniu trzydzieści pięć i siedem mamy C O P prawie trzy dziewięć. Także też widać różnicę trzy pięćdziesiąt osiem, a trzy osiemdziesiąt sześć. Tutaj temperatura jest wyższa o jeden i cztery dziesiąte stopnia od tej, ale chodzi cały czas o tą moc sprężarki. Także słuchajcie, tak to wygląda. E, kolejne testy, kolejne filmy. Ja to robię dla siebie, bo będę miał taką fajną ramkę, a wy przy okazji skorzystacie z tego i zdecydujecie, czy warto, czy nie warto. Pamiętajcie, że jeszcze ja grzeję ulepem, a nie oryginalną pompą ciepła, także podobno oryginalne pompy ciepła mogą tylko lepiej.
Także na koniec wrzucę Wam standardowo jeszcze metraż mojego domu, ocieplenia i wszystkie te systemy i jak ogrzewam piętro klimatyzatorem trzy i pół kilowata. Także ja się z Wami żegnam i zapraszam na resztę materiału. I rzut całego domu. Także mamy poddasze nieogrzewane, rok budowy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty, powierzchnia, e, powierzchnia bez poddasza sto sześćdziesiąt pięć metrów kwadratowych, powietrz-, powierzchnia ogrzewana sto dziesięć metrów kwadratowych. Ogrzewanie realizowane jest w tym momencie poprzez, e, dwa klimatyzatory trzy i pół kilowata i dwa przecinek sześć kilowata, a później jeszcze będzie realizowane poprzez, e, to tak bardziej chyba przy ujemnych temperaturach, poprzez, e, po-, pompę ciepła, powietrze, woda o mocy siedem, siedem kilowatów i to ogrzewanie jest realizowane poprzez, e, grzejniki stalowe, plus praktycznie chyba jest teraz już jeden aluminiowy i drabinka. I na górze mam tak, e, osiemdziesiąt dwa metry kwadratowe, to jest dwieście trzynaście metrów sześciennych, ogrzewane właśnie przez klimatyzator i farelkę w tym momencie, a na dole mam trzydzieści dziewięć metrów kwadratowych, co nam daje osiemdziesiąt dwa metry sześcienne. Tutaj jest pomieszczenie pasywne bardziej, całe w karton gipsie i wysokość jego jest około dwa metry pięć centymetrów. Reszta domu to jest maszynownia. Jak widać, okna osiemnastoletnie są dwuszybowe, styropian dziesięć centymetrów i jeszcze tutaj, e, jest normalnie płyta plus pięć centymetrów styropianu, wylewka i plus wełna skalna, na razie na połowie piętnaście centymetrów wełny skalnej. No i dodatkowo jeszcze dom jest wkopany jeden metr w ziemię. Takie było budownictwo, także też to przeciąganie jakieś tam jest od gruntu. Tak wygląda y, ogrzewane piętro poprzez właśnie klimatyzator trzy i pół kilowata. W kolejnym materiale z kolejnego rzutu tak naprawdę powiem Wam, y, jakie są konkretne powierzchnie całościowe. Tutaj nas bardziej interesują y, te wyodrębnione. I tak, powierzchnia ogrzewana klimatyzacją to jest siedemdziesiąt metrów kwadratowych i tak jak widzicie, gdzie idą strzałki, czyli mamy tak, salon, sypialnia, pokój, korytarz. Ta powierzchnia jest ogrzewana bezpośrednio klimatyzacją. Pośrednio ogrzewana jest też farelką, y, klimatyzatorem y, łazienka, ale jak widzicie, jakby były drzwi otwierane w ten sposób, to bym na pewno zagarniał tego powietrza więcej, a że są otwierane w ten sposób, to tylko praktycznie przez wtedy, kiedy się otwiera, je zamyka, albo przez ten dolne otwory się przedostaje Tutaj powietrze i tutaj mamy łazienkę z farelką osiemset watów, tak jak tutaj jest pokazane. pięć siedem metra kwadratowego jest ogrzewane i dogrzewane farelką, a kiedy już będzie pracowała pompa ciepła, to ogrzewane będą wszystkie pomieszczenia, bo na dzień dzisiejszy ganek jest nieogrzewany, ale wierzcie mi czy nie wierzcie mi, do zera stopni nie ma problemu, w ganku i tak jest około piętnastu stopni, a jak się wychodzi, chce się, żeby zagrzało, to wystarczy otworzyć te drzwi i tam ciepło wpada. Także tak wygląda cała powierzchnia. Dodatkowo monitoring jaki mam. Tutaj macie czujniki temperatury i kolory określonych pomieszczeń. Raz, dwa, trzeci czujnik, czwarty jest na zewnątrz. Tutaj wam teraz przebitkę rzucę, jak wygląda to na mojej stacji pogodowej. I mi się wydaje, że chyba z całości tutaj by było tyle.